U stóp Maryi, mojej ukochanej matki, odnalazłam życie. O wy wszyscy, którzy cierpicie, przyjdźcie do Maryi. U stóp Maryi odnalazłam życie. Wasze zbawienie i wasze życie są u stóp Maryi. Chciałabym ust dotkniętych przez ogień, by wypowiadać imię Maryi i złotego pióra, żeby je pisać. Obecność Maryi w naszym życiu. Maryja, pneumatofora, niosąca Ducha Świętego, oblubienica tego Ducha, ta, która najbardziej otworzyła się na Jego działanie. Maryja pełna łaski, Maryja pełna Ducha Świętego. W czasie tej nowenny ona nam towarzyszy. Tak jak z apostołami w wieczerniku, tak jest z nami i teraz. Jej cicha, niesamowita obecność, matczyna obecność pozwala nam tak naprawdę otwierać się na działanie Ducha Świętego w naszym życiu. Można by było powiedzieć, że gdzie jest Maryja, tam wstępuje Duch Święty. Maryi nie możemy pomijać. Czasem ma się takie wrażenie, że właśnie my, katolicy, potrafimy zapominać o Maryi. Maryja, która jest nam dana na drzewie krzyża, nasza matka, pani, królowa, nasza siostra, też jak mówimy w zakonie karmelitańskim. Maryja zawsze jest obecna. Co więcej, święta Miriam mówi: u stóp Maryi znalazłam życie, znalazłam zbawienie. Cóż to oznacza? Właśnie to, że tak naprawdę przez Maryję zdobywamy zbawienie, przez Maryję idziemy do Jezusa. Maryi nie możemy pomijać w naszym życiu. Ona nam wyprasza działanie Ducha Świętego, dary, charyzmaty, owoce. Ona jest obecna i ma być obecna w całym Kościele, we wspólnotach charyzmatycznych. Kiedy gdzieś na spotkaniu modlitewnym czy we wspólnotach charyzmatycznych pomija się obecność Matki Bożej, to można by było powiedzieć, że tak naprawdę no właśnie pomija się istotę. Zapominamy o tym, co jest dla nas najważniejsze, czyli otwarciu na Ducha Świętego. Nie ma prawdziwego spotkania bez Matki Bożej. Zawsze przyzywanie Maryi jest bardzo ważne. To nam pokazuje tradycja Kościoła, święci zakochani w Matce Bożej. Święta Mała Arabka woła Jakże wiara Maryi była miła Ojcu Niebieskiemu. Przez swoją wiarę sprawiała, że codziennie Jezus wzrastał w niej. Ta sama wiara, jeśli będziemy ją mieli, również sprawi, że Jezus będzie wzrastał w naszym sercu. I Maryja, otwarta na Ducha Świętego, ma nam to wyprosić, żeby Jezus wzrastał w naszych sercach, bo On jest najważniejszy. To też nie przypadek, że w tym roku akurat zaczęliśmy nowennę przed zesłaniem Ducha Świętego w święto Nawiedzenia Matki Bożej, 31 maja. To jest dla nas taki też znak, że idziemy przez ten świat razem z Jezusem. On jest w naszych sercach. Idziemy razem z Maryją przez ten świat, aby otwierał się na Ducha Świętego. I to wszystko czynimy przez wiarę. My przez wiarę pielgrzymujemy przez ten świat. Przez wiarę idziemy do życia wiecznego. I chcemy, żeby ten świat był rzeczywiście rozbudzony do wielkich rzeczy. Więc ten czas tej modlitwy, wołania o Ducha Świętego jest czasem naszego przebudzenia, abyśmy nie stracili tego, co jest najistotniejsze. Nie stracili tej relacji z Jezusem, ale to wszystko przez Maryję. Maryja, która nas do tego prowadzi, która uwrażliwia nas na otwarcie Ducha Świętego. Wołajmy zatem przez jej wstawiennictwo. Duchu Święty, przez świętą naszą niepokalaną Panią i Królową, przez naszą Matkę Maryję, przez naszą siostrę, wołamy do Ciebie, Duchu Święty, byśmy byli otwarci na Twoje wołanie. Niech ona nam to wyprosi, byśmy nie marnowali tego, co jest nam dawane z Twojego skarbca miłosierdzia, tych wszystkich darów, owoców, charyzmatów, żeby tworzyć piękny Kościół, żeby tworzyć piękny świat dzisiaj, przebudzony do miłości. Duchu Święty, otwieraj nas na Maryję, bo ona jest tą drogą prowadzącą nas do Jezusa. Duchu Święty, sprawiaj to, żebyśmy byli naprawdę prawdziwymi katolikami, którzy przyjęli testament Jezusa z krzyża i którzy mają Maryję za matkę. Ona jest, ona z nami zawsze jest, dlatego niech też te nasze serce się uwrażliwią na jej obecność. Spraw to, Duchu Święty, byśmy mogli zawsze przez Maryję się modlić, zawsze czynić wszystko przez Maryję, tak jak nas uczą tego święci. Święci Karmelu też w sposób szczególny, bo nasz zakon jest typowo maryjny. Wołamy słowami świętej małej Arabki: Duchu Święty, natchnij nas, miłości Boża, pochłoń nas, po właściwej drodze zaprowadź nas. Maryjo, Matko nasza, spojrzyj na nas, z Jezusem błogosław nam, od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj nas. Amen.